Zakochałem w Tobie się. Zakochałem w Tobie się, lecz Ty nie chcesz dzisiaj mnie. Proszę, wybacz dzisiaj mi. Jeszcze wierzę w nasze dni. To wszystko nie jest wcale takie, jak Tobie się dziś wydaje. Zawsze Ciebie tylko miałem, tylko Ciebie zawsze chciałem. Byłaś moja tyle lat. Dziś odbiera Ciebie świat. Nie odchodź ode mnie jeszcze, uwierz w końcu mi. Zrobię wszystko, co zechcesz, ale powiedz, że zostaniesz. Nie zostawiaj mnie dziś, słonko. Ja Cię kocham bardzo mocno. Serce moje jest już Twoje. Co ja zrobię, jak odejdziesz? Myślisz, że ja nie mam uczuć? Przecież kocham tylko Ciebie. Skoro nie chcesz mnie już widzieć, szczęścia Tobie tylko życzę. Nikt już mnie tak nie pokocha. Dziś zamyka się ten rozdział.